Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was coś bardzo ciekawego. Jest to klawiatura Glorious GMMK3 HE 75% klawiatura tego właśnie producenta. No jest to półka premium, także zapraszam Was do oglądania. No i moi drodzy, oczywiście na sam początek pokażę Wam unboxing. Ja już jestem po unboxingu, już klawiatury użytkowałem. Pokażę Wam, co mamy w środku. Fajnie wygląda opakowanie. To Wam może tutaj pokażę, bo to mi się spodobało, że jak otworzymy sobie klawiaturę, to tu pudełko <laughs> kozacko wygląda, no zobaczcie, nie? Nie mam racji? No wygląda moim zdaniem bardzo ciekawie, takie pudełeczko. Co poza tym? Poza tym mamy tutaj parę fajnych akcesorii, o których Wam opowiem. Przejdziemy sobie przez unboxing, przez rozkręcanie klawiatury, później będzie aplikacja, no i podsumowanie. Także lecimy.
Glorious MKK3 HE 75% to klawiatura premium i widać to praktycznie na każdym kroku. Zaczynając od unboxingu, to poza fajnym opakowaniem, które w środku wygląda naprawdę dobrze, to poza klawiaturą, która zapakowana jest w taki jakby papier pergaminowy, znajdziemy dwa małe pudełeczka z grafiką klawiatury. W pierwszym, mniejszym, znajdziemy dodatkowe switche do wypróbowania, znajduje się tam również switch puller oraz keycap puller, no i dodatkowe nakładki, dlatego że klawiatura może pracować zarówno w środowisku Windows, jak i Mac. W drugim pudełeczku znajdują się elementy gasketa, śrubokręt do rozkręcenia samej klawiatury oraz przewód USB-C do USB-A. No i na końcu oczywiście perełka, czyli sama klawiatura. Ta już po rozpakowaniu prezentuje się świetnie. Fakt, że jest ona wykonana z plastiku, ale jest to naprawdę dobrej jakości materiał, a sama klawiatura jest bardzo dobrze spasowana, co zresztą będzie można zobaczyć później. Wymiary urządzenia to 44,5 na 338 na 152 mm. Jest to klawiatura 75%, co oznacza, że nie mamy tutaj sekcji numerycznej. Urządzenie przeznaczone jest przez producenta do modyfikacji, możemy ją dostosować według naszych upodobań, co jest bardzo fajnym pomysłem. W dalszej części również zajrzę do środka i razem sprawdzimy, jakie materiały zostały tutaj do niej wykorzystane. Dostosować tutaj możemy tak naprawdę wszystko, zaczynając od pomarańczowego badge'a, który jest przyczepiany na magnes, przez wymienne rolki i kończąc na switchach. Możliwości jest naprawdę sporo, a elementy wymienne dostępne są na stronie producenta, no i oczywiście link znajdzie się w opisie tego filmu. Niewątpliwie dużym atutem jak dla mnie jest rolka na klawiaturze. Jest to po prostu dodatek, który akurat ja lubię i którego mi osobiście brakowało. Posiada ona również podświetlenie RGB, które jest dobrze widoczne. Świecą się tutaj same klawisze, jak i klawiatura po bokach. Samo podświetlenie ma również funkcję informacyjną, ponieważ kiedy mamy włączony caps lock, klawiatura na boku zaczyna mrugać, przez co wiemy, że piszemy z dużych liter.
Nakładki to double shoty PBT, dzięki którym podświetlenie jest bardzo wyraźne, a switche tutaj użyte to magnetyczne Glorious Fox HE, czyli liniowe z efektem hala. Bardzo istotne jest to, że switche są już fabrycznie przesmarowane i sprawdziłem wszystkie klawisze po kolei i okazało się, że wszystkie są dobrze przesmarowane, nie ma klawiszy trzeszczących, czyli takich, które byłyby za słabo lub wcale nie posmarowane. Mamy tutaj oczywiście hot swapa, więc switche możemy bardzo łatwo wymienić i mamy cztery dołączone do zestawu, są to switche testowe. W pierwszej kolejności zaczniemy od czerwonego. Jest to Fox Switch liniowy, one są wszystkie oczywiście przesmarowane. Idąc dalej mamy Tactile'a, czyli Pandę, tutaj jest on bardziej słyszalny, a moment aktywacji jest bardzo dobrze wyczuwalny. Następny to Raptor, jest to switch, który jest słyszalny i w którym jest wyczuwalny moment aktywacji, jest on taki bardziej szorstki niż pozostałe. I na koniec mój ulubiony, czyli Lynx, gładziutki jak pupcia niemowlaka, praktycznie niesłyszalny switch, w którym można się zakochać. Jest to zdecydowanie mój ulubiony. Klawiatura jest oczywiście przewodowa. No i z takich ważniejszych informacji, które chciałbym Wam przekazać, to mamy tutaj polling rate, który wynosi 8000 Hz oraz mamy technologię Rapid Trigger i regulowaną siłę aktywacji, o czym opowiem podczas omawiania samej aplikacji. Zaglądając na spód, widzimy tutaj dominujący kolor pomarańczowy, a na nim wytłoczone logo marki. Dookoła znajdują się gumowe antypoślizgowe podkładki, które łatwo zdemontujemy, aby wykręcić dostępne pod nimi śrubki. Na górze znajdują się również wysuwane nóżki, dzięki którym można zmienić kąt nachylenia klawiatury. Teraz zobaczcie i posłuchajcie, jak brzmi samo urządzenie, a zaraz po tym przejdziemy kolejno do rozkręcenia tej klawiatury oraz omówienia aplikacji. No i mamy, moi drodzy, zaczniemy. Wysypię te akcesoria i zaczniemy od rozkręcenia tejże oto klawiatury. Zobaczcie, tak ona jeszcze wygląda. Mam nadzieję, że nic z niej nie popsuje. Zresztą producent zachęca nas do rozkręcania. No i od czego by tu zacząć? Tutaj mamy, o, te są wyciągane. Także tutaj musimy się ich pozbyć na chwilę.
Zobaczmy, co tu się podziało. Tak. No i patrzcie, mamy tutaj pierwszą warstwę. Tu mamy nasze LEDy. O, to są te osłonki mleczne, żeby rozpraszały nam fajnie światło. Tutaj mamy pasek LEDowy, nie wiem, czy to widać dobrze. Tutaj jest pasek LEDowy. Są te diody. Teraz co ja tu potrzebuję? A nic nie potrzebuję, to ładnie schodzi. Tylko, o, i tutaj, ale nawet fajnie, bo przewód jest dość długi. No i patrzcie na to, zobaczcie, tutaj mamy, oczywiście te gumki mamy w zapasie dwie, jakby coś się z nimi stało. Tutaj jest blaszka, która co robi? Trzyma, nie wiem co trzyma. Co robi blaszka? Czy dociąża klawiaturę? Podejrzewam, że tak. A to już inny, dobra, nie będę odkręcał. Podejrzewam, że to jest blaszka, która ją po prostu dociąża, bo ona tam swoje waży, no bo to jest plastik, więc tutaj mamy dociążenie. Tutaj mamy nasze gniazdo USB i przełączniki, no i tu więcej nic nie ma tak naprawdę. Zobaczcie, tu jeszcze możemy zdjąć te śrubki i wyciągnąć tą ramę, ale tam więcej nic nie ma. Natomiast tutaj mamy jeszcze, zobaczcie, tu mamy taką piankę dodatkowo wygłuszającą do naszej klawiatury. Tutaj jest sama płytka, w środku to jest jeszcze jedna pianka i tak to się prezentuje. Tutaj ten plate jest metalowy, także to jest wykonane z metalu. I co my tu mamy? A, gałka. Gałkę trzeba wyjąć. Dobra, jesteśmy w środku. Kolejna pianka, moi drodzy, no i dostęp do switchy. Te switche są dodatkowo przesmarowane, posłuchajcie. Ta spacja mogłaby być bardziej wyciszona. Tak trochę klekocze. No, tutaj też bardzo fajnie mamy do czyszczenia tak naprawdę tą klawiaturę. Możliwość jej czyszczenia, bo wystarczy, znaczy wystarczy, no trochę pracy będzie, nie? Ale tutaj trzeba by było po prostu wyciągnąć sobie te switche, nie? I możemy sobie w ten sposób właśnie wyciągnąć wszystkie switche, wszystkie keycapy i możemy ją bardzo fajnie umyć. Raz na jakiś czas taka kosmetyka nie zaszkodzi. Bardzo fajnie wychodzą. Zobaczcie. Także tutaj nie ma problemu z wyciągnięciem. Nic nie trzeba szarpać, po prostu wystarczy lekko wziąć tego switcha. No i tutaj mamy 4 wymienne. Ja się będę posiłkował, moi drodzy. Tu jest ten sam. To tutaj mamy. Tak, to są te same. Ja się będę posiłkował ściągą, która była w pudełku. Poczekajcie chwilę, bo nie chciałbym was okłamać.
No i dobrze, moi drodzy, mam tutaj ściągawkę. My mamy zamontowane switche tutaj Fox HE. Natomiast tak, mamy w zestawie dołączone switche magnetyczne. One wszystkie są magnetyczne oczywiście. I mamy tutaj switch pierwszy, to jest ten czerwony i to jest liniowy, po prostu gładki switch liniowy Fox. Dalej mamy taki, nie, tego nie ma, sample included, tak, no to jest żółty, dobra, żółty tutaj jest inaczej, panda i to jest tactile. I tutaj już czuć moment aktywacji jego, taki jest przeskok delikatny, bo tutaj mamy, nie wiem, czy będziecie widzieć, zobaczymy, czy fokus się złapie, chciałbym Wam to pokazać. O! Widzicie? Czuć, o, jak przechodzi przez tą jakby nie sprężynkę, ale wiecie, o co chodzi. O. Tutaj czuć ten moment aktywacji, tutaj czegoś takiego nie mamy. Natomiast dalej mamy zielonego Raptora i to jest taki klikalny, słychać go. O, tego słychać. Czuć moment aktywacji, dodatkowo jest słyszalny. No i tutaj mamy switche Lynx, to są liniowe, gładziutkie. O, ale ten fajny. Zobaczcie. Nic go nie słychać. Ale tak mocno to lekko, a słuchajcie tego. Nie? Jest różnica. Czyli tych WO te bym chciał. Te bym sobie zamontował. Nic nie słychać. Bardzo fajne. Dobra, bo mi tutaj powychodziło. Dobra, ja ją skręcam i za chwilę się widzimy. Tak, i to wszystko bardzo fajnie pasuje. Zobaczcie, także tutaj nie jesteście w stanie się też pomylić. To tyle praktycznie, zobaczcie, to wszystko bardzo fajnie wchodzi.
No i mamy aplikację Gloriousa GMMK3 HE 75%. Klikamy sobie w tą klawiaturę. No i tutaj mamy widoczną klawiaturę, firmware update, czyli możemy sobie zaktualizować oprogramowanie, profil drugi aktywny. Tutaj ten efekt to nie jest to, co jest na klawiaturze widoczne, także to tutaj trochę przekłamuję.
My Keyboard, mamy trzy profile do wyboru, Inactive 2, 1 Active. Ja mam jeden, bo jednego używam, możemy sobie trzy skonfigurować, przełączamy się z tyłu na klawiaturze, także bardzo fajna opcja. Dalej mamy Performance, wybieramy polling rate od 1000 do 8000 Hz, input latency oczywiście i kalibrację. Dalej mamy Lighting, czyli podświetlenie, wybieramy sobie presety, to akurat Kameha jest z Dragon Balla, możemy sobie wybrać różnego rodzaju presety, kolory, statyczne, ja wolę akurat statyczne podświetlenie, jednokolorowe, dla mnie to jest najlepiej. Dalej mamy, moi drodzy, tutaj key binding, czyli możemy sobie tak naprawdę zbindować klawisze, mamy tutaj dowolność wyboru, aktywację, custom activation, możemy sobie tutaj ręcznie dostosować. No i tak naprawdę to tyle, jeżeli chodzi o samą aplikację. Tu jeszcze mamy settings, czyli ustawienia. Po wejściu w ustawienia widzimy sobie wersję firmware'u, możemy sprawdzić aktualizację Core 2.1. Ja zaraz ją zaktualizuję. No i mamy tutaj, czy ma się uruchamiać podczas startu systemu, czy nie. No i takie podstawowe w sumie informacje, których wydaje mi się nie muszę tłumaczyć. Mamy Glorious ID, możemy się zalogować, zarejestrować. Też tam jest taki kod w opakowaniu, aby się zarejestrować i przedłużyć sobie gwarancję. No i to chyba wszystko, jeżeli chodzi o klawiaturę. Ja teraz robię update i przejdziemy za chwilę dalej.
No i moi drodzy, czas na podsumowanie. Jestem po testach Gloriousa i muszę powiedzieć, że jest naprawdę mega kozacka klawiatura. Używało się jej naprawdę mega dobrze. Mam ją niecały miesiąc czasu i tutaj oferuje ona naprawdę bardzo sporo. Począwszy od możliwości modyfikacji, możemy zrobić tutaj z nią dosłownie wszystko. Możemy wyciągnąć to wyciszenie, możemy wyciągnąć piankę, możemy zamontować, nie montować jej, możemy wymienić ramkę, oczywiście keycapy, switche możemy wymienić. Nawet mamy w zestawie, tak jak widzieliście, 4 switche. I tutaj mamy taką ściągawkę odnośnie switchy, które są w zestawie. No to był jeden Fox, tak jak mówiłem, jeden Panda, jeden Raptor i jeden Lynx. No i właśnie ten Lynx, moi drodzy, skradł moje serce. Zakochałem się w tych switchach. Chciałbym zobaczyć klawiaturę, która by była cała na tych switchach, bo on jest praktycznie niesłyszalny. W momencie tutaj używania słyszymy tak naprawdę tylko i wyłącznie keycapa, który uderza o plate'a. Ja tutaj nie słyszę w ogóle tego switcha. On taki gładziutki jest naprawdę, no mega, to mega przyjemny. Chyba z takim switchem się jeszcze nie spotkałem w klawiaturze, żeby tak bardzo aż mi przypasował. Ja sobie tutaj założyłem te trzy switche, żeby je sobie porównywać. No i są całkiem spoko. Zależy kto co lubi. Ja lubię właśnie takie gładziutkie, takie cichutkie, więc fajnie. Natomiast te zamontowane tutaj też całkiem spoko switche. To są właśnie Foxy HE, czyli z efektem Hala, switche magnetyczne. Bardzo łatwy demontaż w ogóle switcha jest. No i jak i całej klawiatury, bo jak widzieliście, ja ją rozkręciłem i skręciłem ją, wszystko zajęło mi około 20 minut jeszcze z opowiadaniem, tam dużo wyciąłem oczywiście, także fajnie się ją składa, bo <clears throat> jak ją rozkręcimy, Wszystko później na swoje miejsce bardzo fajnie wskakuje, bardzo fajnie pasuje, mimo że to jest plastik, to jest naprawdę bardzo dobrej jakości materiał i wszystko jest jakby dopasowane. Ja się czułem, jakbym składał klocki Lego. Wszystko pyk, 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 pyk. No moment i klawiatura jest złożona. Dodatkowo właśnie tutaj fajne, że mamy te śrubki pod tymi gumowymi nóżkami. Nie są one w żaden sposób klejone, tylko właśnie wkładane, więc dowolność modyfikacji w każdym momencie możemy sobie ją rozkręcić, skręcić, nie ma problemu. Też to fajnie wygląda tutaj od spodu. Ta klawiatura, moi drodzy, kosztuje, bo to jest też ważne, kosztuje w granicach 7 stówek. No i to, no wiadomo, nie jest to klawiatura dla każdego, nie każdy potrzebuje takiej klawiatury, nie każdy chce wydać tyle pieniędzy. Bardziej bym powiedział dla entuzjastów, dla zajawkowiczów. Mnie się osobiście bardzo podoba. Jest też wersja bezprzewodowa, ale ta kosztuje chyba 1500. To jest wersja Pro i ona jest metalowa. No ciekawi mnie, jak ona wygląda, bo <laughs> musi być sztosem, skoro ta naprawdę mega bardzo mi się spodobała. Do tego mamy tutaj to, co jest fajne, przełącznik między profilami. Fizycznie możemy się przełączać, programujemy profile w aplikacji, fizycznie się przełączamy między profilami, nie potrzebujemy żadnej apki odpalać. Jeszcze o czym chciałem wspomnieć, tutaj mamy double shoty, podświetlenie bardzo fajne, bardzo wyraźne. I ja z początku szukałem, bo ja używam caps locka, nie, tak się nauczyłem, że używam tego caps locka. Jak wcisnąłem caps lock, myślałem, że to się będzie świecić, ten badge, natomiast nie, caps lock świeci tutaj, w sensie ona świeci cały czas, może świecić światłem ciągłym, a jak wcisnę caps locka, to mi tutaj pulsuje i wtedy wiem, że na przykład caps lock jest włączony. Też fajna opcja. Aha, jedna rzecz, to pokusiłbym się tutaj o troszeczkę wygłuszenie tej spacji, bo ta spacja jest dosyć głośna. Jak widzieliście na moim kanale, były klawiatury, które fajne mają pomysł na wygłuszenie tej spacji, to bardzo mi się spodobało, więc to takie coś można by było też tutaj zaimplementować, byłoby naprawdę kozacko. A poza tym naprawdę bardzo fajny kawałek sprzętu, ja jestem z niej zadowolony, na pewno będę jej używał. Rolka, coś co ja bardzo lubię w klawiaturach. No i to tyle, moi drodzy, dajcie znać, co wy sądzicie na temat takiej klawiatury, czy to jest dużo, czy to jest mało, czy byście kupili taką klawiaturę. Ode mnie to tyle, jak Wam się podobało, to oczywiście łapka w górę, subskrypcja i widzimy się w kolejnym odcinku, moi drodzy. Trzymajcie się, do zobaczenia.